Jesteś tu, w tej chwili, ponieważ czujesz na plecach ciężar. Nie jest to ciężar fizyczny, który można zdjąć i odłożyć na ziemię. To coś, co zamieszkało w tyle twojej głowy, ciche, lecz uporczywe pulsowanie. Jest to zadanie, o którym wiesz, że musisz je wykonać. Jest to droga, którą wiesz, że musisz przejść. Jednak za każdym razem, gdy twoja myśl zbliża się do tego miejsca, twój umysł, niczym spłoszony ptak, znajduje tysiąc powodów, by odlecieć w inną stronę. Usiądź spokojnie. Pozwól swoim ramionom opaść. Nie jesteś tutaj, bym cię oceniał. Nie jestem głosem, który oskarża cię o słabość. Jestem tutaj, by powiedzieć ci, widzę twój wysiłek. Rozumiem to ciche cierpienie, które nosisz, gdy dzień się kończy, a to, co ważne, wciąż pozostaje nietknięte. Często myślisz o sobie w okrutny sposób. Wypowiadasz do lustra słowa, które ranią. Mówisz sobie, że jesteś leniwy, że brakuje ci dyscypliny, że twoja wola jest krucha jak sucha gałąź. Uwierz mi, to największe kłamstwo, jakie nosisz w sercu. To nie jest lenistwo. Lenistwo to wybór odpoczynku bez wyrzutów sumienia. To, co ty czujesz, to walka. To wyczerpująca bitwa toczona w milczeniu, w której stoisz naprzeciw samego siebie. Musashi, wędrując przez gęste lasy i mgliste doliny dawnej Japonii, rozumiał naturę tej walki lepiej niż ktokolwiek inny. On wiedział, że najtrudniejszy przeciwnik nigdy nie stoi naprzeciw nas z mieczem w dłoni. Musashi obserwował naturę ludzkiego ducha. Widział, jak wojownicy o wielkiej sile fizycznej drżeli nie przed stalą, ale przed decyzją. Zauważał, że człowiek potrafi pokonać armię, ale ucieka przed jedną myślą, która wymaga od niego zmiany. Musashi rozumiał, że wewnątrz każdego z nas mieszka strażnik. Starożytny, pierwotny strażnik, który ma tylko jedno zadanie – utrzymać nas przy życiu. Kiedy stoisz przed wyzwaniem, przed tym projektem, tą rozmową, tą zmianą, której pragniesz, ten wewnętrzny strażnik budzi się. Nie widzi on kartki papieru ani trudnego zadania. Jego wzrok jest stary i prosty. On widzi drapieżnika, widzi zagrożenie. Dla tej starożytnej części ciebie możliwość porażki, możliwość bycia ocenionym jest tak samo przerażająca jak spotkanie z tygrysem w ciemnym lesie. Pomyśl o tym z łagodnością.
Twoje ciało nie chce cię sabotować. Ono próbuje cię chronić. Kiedy czujesz ten opór, ten ucisk w żołądku, to nie jest twoja wada. To twój instynkt przetrwania, który pomylił wroga. Twój wewnętrzny strażnik krzyczy: uciekaj, nie podchodź tam, bo możesz zostać zraniony. I wtedy twój rozum, posłuszny temu krzykowi, zaczyna tkać sieć wymówek. Zrobię to jutro, gdy będę silniejszy. Teraz nie jest idealny moment. Muszę się lepiej przygotować. Te słowa brzmią rozsądnie, prawda? Ale to tylko mgła. To iluzja stworzona po to, byś mógł się wycofać bez utraty twarzy przed samym sobą. Musashi nie walczył z tym strażnikiem. On go oswajał. Wiedział, że strach jest jak ogień. Jeśli pozwolisz mu szaleć, spali twój dom. Ale jeśli go zrozumiesz, ogrzeje cię i oświetli drogę. Kiedy Musashi czuł wahanie, nie karał się. Zatrzymywał się, oddychał. Patrzył na swój lęk tak, jak patrzy się na liść płynący rzeką. Widział go, ale nie stawał się nim. Ty również możesz przyjąć tę postawę. Zrozum, że to, co nazywasz odkładaniem na później, jest w rzeczywistości formą lęku. Boisz się nie samego działania, ale tego, co ono przyniesie. Boisz się, że gdy już zaczniesz, okaże się, że nie jesteś wystarczająco dobry. Boisz się, że popełnisz błąd. Boisz się dyskomfortu, który jest niezbędny do wzrostu. Pragnę, abyś teraz poczuł ulgę. To nie twoja wina, że ten mechanizm działa w tobie tak silnie. To dziedzictwo tysięcy pokoleń, które chciały po prostu przetrwać. Ale ty nie chcesz tylko przetrwać. Ty chcesz żyć, chcesz tworzyć, chcesz zostawić po sobie ślad. W nadchodzących chwilach nauczę cię, jak przeprogramować ten starożytny instynkt. Nie poprzez walkę i przemoc wobec siebie, ale poprzez mądrość i spokój. Pokażę ci, jak Musashi zamieniał strach w paliwo. Jak sprawić, by ten wewnętrzny strażnik przestał widzieć wroga w twoich marzeniach, a zaczął widzieć w nich twoje przeznaczenie. Musimy zacząć od zburzenia iluzji, że potrzebujesz więcej czasu. Czas nie jest twoim lekarstwem. Czas, jeśli jest źle użyty, staje się więzieniem. To, czego potrzebujesz, to inna relacja z samym sobą. Relacja oparta na prawdzie, a nie na ucieczce. Wyobraź sobie, że stoisz na skraju przepaści. To twoje zadanie. Twój instynkt każe ci się cofnąć. Ale po drugiej stronie jest osoba, którą masz się stać. Musashi przeszedłby przez most, nie patrząc w dół, lecz patrząc w cel.
Ty też możesz to zrobić. Zdejmij z siebie etykietę leniwego człowieka. Ona do ciebie nie pasuje. Jesteś po prostu wojownikiem, który zapomniał, jak używać swojej broni. Ale miecz wciąż jest u twojego boku. Wystarczy, że wyciągniesz rękę. Musimy teraz spojrzeć głębiej, poza to, co widoczne na powierzchni. Musashi, gdy siedział w ciszy jaskini Reigando, rozumiał, że w ciele człowieka płynie niewidzialna energia. Nie jest to tylko krew, ani oddech. To siła, która popycha nas do działania, nawet gdy ciało pragnie spoczynku. W dzisiejszym świecie nazwano by tę siłę skomplikowanymi słowami nauki. Mówiono by o substancjach chemicznych w mózgu, ale my użyjemy języka, który zrozumie twoje serce, a nie tylko intelekt. Wyobraź sobie tę siłę jako rzekę płynącą przez twojego ducha. Istnieją dwa sposoby, w jakie ta rzeka może płynąć. I to właśnie tutaj leży sekret twojego zmagania. Pierwszy nurt jest jak górski potok po gwałtownej burzy. Jest głośny, chaotyczny i rwący. To energia chwili. Pojawia się nagle, gdy widzisz coś błyszczącego, coś nowego, coś, co obiecuje szybką rozkosz, bez wysiłku. Ten nurt porywa cię, gdy sięgasz po to, co łatwe. Gdy uciekasz w świat zapomnienia, oglądając obrazy, które nic nie znaczą, lub słuchając hałasu, który nic nie wnosi. Ten nurt daje ci chwilowy błysk. Czujesz ożywienie. Ale jest to ożywienie fałszywe. Jest jak słomiany ogień. Wybucha jasnym płomieniem i gaśnie po sekundzie, zostawiając cię w ciemności i chłodzie, jeszcze bardziej pustego niż wcześniej. Drugi nurt jest inny. To głęboka, szeroka rzeka, która płynie wolno, ale z ogromną siłą. To nurt wytrwałości. To ta cicha energia, która pozwala ci czytać mądrą księgę przez wiele godzin, która pozwala rzemieślnikowi rzeźbić w drewnie przez całe dni, nie czując znużenia. Ten nurt nie krzyczy, on niesie. To on pozwala ci dokończyć to, co zacząłeś. Twój ból wynika z tego, że pozwoliłeś, aby ten gwałtowny, płytki potok zagłuszył głęboką rzekę. Musashi obserwował ludzi, którzy żyli tylko dla chwilowych uniesień. Widział wojowników, którzy walczyli z wielką furią na początku bitwy, ale opadali z sił, gdy walka się przedłużała. Rozumiał, że poleganie na nagłych zrywach emocji jest zgubne. Musashi trenował swój umysł tak, by czerpał z głębokiego nurtu. Dla niego skupienie nie było walką z rozproszeniem, było wyborem ciszy pośród hałasu.
Kiedy ćwiczył fechtunek, nie szukał poklasku tłumu ani szybkiej nagrody. Szukał doskonałości w samym ruchu. Odnajdywał satysfakcję w trudzie, a nie w jego końcu. Spójrz teraz na swoje życie. Twój umysł został nauczony pragnąć iskier. Zostałeś nauczony szukać nagrody, zanim jeszcze podjąłeś wysiłek. Za każdym razem, gdy czujesz dyskomfort pracy i uciekasz w coś przyjemnego, wzmacniasz ten dziki, chaotyczny potok. Kradniesz wodę z głębokiej rzeki, by zasilić kałużę, która zaraz wyparuje. To nie jest tak, że nie masz silnej woli. To mechanizm, który został rozregulowany. Jesteś jak ogrodnik, który posiada wąż z życiodajną wodą. Zamiast podlewać drzewo, które ma wydać owoce, czyli twoje ważne zadanie, pozwalasz, by woda wyciekała przez tysiące małych dziur w wężu. Te dziury to twoje rozproszenia. Musashi uczyłby cię, że musisz uszczelnić te wycieki. Nie możesz pozwolić, by twoja duchowa energia była marnowana na rzeczy, które nie mają znaczenia. Kiedy czujesz impuls, by przerwać pracę, by sprawdzić coś bezcelowego, by uciec, zatrzymaj się. To jest moment próby. To jest moment, w którym dziki potok próbuje porwać cię ze sobą. Musashi w takich chwilach stawał nieruchomo. Nie walczył z nurtem, po prostu nie wchodził do wody. Obserwował pragnienie i pozwalał mu przepłynąć obok. Musisz zrozumieć, że ta głęboka motywacja, ten spokojny nurt nie pojawia się sam z siebie. On wymaga ciszy, wymaga nudy. Tak, nudy. Gdy odcinasz dopływ łatwych rozrywek, twój umysł początkowo krzyczy, wpada w panikę, ale jeśli przetrwasz tę chwilę, jeśli wytrzymasz w ciszy, głęboka rzeka zacznie wzbierać. Poczujesz wtedy inny rodzaj satysfakcji. Nie będzie to ekscytacja fajerwerków. Będzie to ciepło ogniska, które płonie przez całą noc. To jest stan, w którym praca przestaje być ciężarem, a staje się rytmem. Zacznij dostrzegać tę dynamikę w sobie. Nie obwiniaj się za to, że pragniesz ucieczki. To naturalne, że ciało szuka wygody, ale ty jesteś czymś więcej niż ciałem. Jesteś duchem, który ma władzę wyboru. Wybierz głębię, wybierz powolny nurt. Gdy następnym razem usiądziesz do zadania i poczujesz chęć ucieczki, pomyśl o Musashim stojącym z drewnianym mieczem w dłoni, czekającym w bezruchu na idealny moment. On nie spieszył się po nagrodę. On był obecny w procesie. Ty też możesz być obecny. Zatrzymajmy się na chwilę przy tym, co cię powstrzymuje.
Często uciekasz, ale czy kiedykolwiek odwróciłeś się, by spojrzeć w twarz temu, co cię goni? Musashi nauczał, że nie można pokonać wroga, którego się nie widzi. Dla niego walka w gęstej mgle była najtrudniejsza, ponieważ każdy szelest mógł być śmiertelnym ciosem. Ale gdy słońce wschodziło i mgła opadała, wróg, nawet ten potężny, stawał się tylko człowiekiem z krwi i kości. Miał swoje słabości, swój rytm, swój strach. Przestawał być potworem, a stawał się przeszkodą, którą można ominąć lub pokonać. Twój lęk jest jak ta mgła. Gdy pozostaje nienazwany, rośnie. Staje się bezkształtnym cieniem na ścianie twojego umysłu, ogromnym i przerażającym. Wydaje ci się, że boisz się pracy, ale to nieprawda. Praca to tylko ruch rąk i myśli. To, czego się boisz, ukryte jest głębiej. Zadaj sobie pytanie i bądź ze sobą bezwzględnie szczery, jak ostrze miecza. Czego tak naprawdę się obawiam? Czy boisz się, że gdy ukończysz to dzieło, inni je odrzucą? Czy boisz się, że odkryjesz granice swojego talentu? A może paradoksalnie, boisz się sukcesu i odpowiedzialności, jaką on niesie? Musashi wiedział, że poznanie natury strachu odbiera mu władzę. Kiedy czuł niepokój przed pojedynkiem, nie ignorował go, nazywał go. Mówił sobie, to nie jest przeczucie śmierci, to tylko moje ciało przygotowujące się do ruchu. Zrób to samo. Weź kartkę papieru. Nie używaj myśli, one są ulotne jak dym. Użyj dłoni. Zapisz swój lęk. Nadaj mu imię. Kiedy napiszesz, boję się, że zostanę wyśmiany, wyciągasz ten lęk z ciemności swojego wnętrza na światło dzienne. Widzisz go czarno na białym. Nagle cień maleje. Okazuje się, że to tylko zdanie, tylko myśl. A myśl można zmienić. To pierwszy krok. Ale Musashi poszedłby dalej. Nauczyłby cię innej, potężniejszej sztuki. Sztuki właściwego lęku. Większość ludzi boi się działania, boją się bólu wysiłku, boją się ryzyka porażki. Ty musisz odwrócić ten porządek. Musisz nauczyć się bać bezczynności bardziej niż czegokolwiek innego. Zamknij oczy. Nie na długo, tylko na chwilę, by zobaczyć prawdę. Wyobraź sobie, że minęła zima, wiosna, lato i jesień. Minął rok. Stoisz dokładnie w tym samym miejscu, w którym jesteś teraz. Ten ciężar, który czujesz dzisiaj, wciąż jest na twoich plecach. Ale teraz jest cięższy, bo doszła do niego gorycz straconego czasu. Nic się nie zmieniło. Twoje talenty wciąż śpią. Twoje dzieło wciąż nie istnieje. Jak się czujesz, widząc tę wersję siebie? Czy czujesz ten chłód w sercu?
To jest smak żalu. Musashi rozumiał, że największą tragedią dla wojownika nie jest przegrana w walce. Ranę można wyleczyć, a z porażki wyciągnąć naukę. Największą tragedią jest miecz, który rdzewieje w pochwie, nigdy nie użyty. Miecz, który miał potencjał, by ciąć stal, a został zniszczony przez czas i wilgoć, leżąc bezczynnie w kącie. Ty jesteś tym mieczem. Nie bój się tego, że spróbujesz i ci nie wyjdzie. Bój się tego, że nigdy nie spróbujesz. Bój się tego, że za dziesięć lat spojrzysz w lustro i zobaczysz w swoich oczach pytanie: co by było, gdybym wtedy zrobił ten pierwszy krok? To jest mądrość, która zmienia wszystko. Kiedy ból tkwienia w miejscu staje się większy niż ból ruszenia z miejsca, prokrastynacja znika. Twój instynkt samozachowawczy zaczyna działać na twoją korzyść. Zamiast uciekać od pracy, zaczynasz uciekać od stagnacji. Zacznij więc traktować swoje zadanie nie jako obowiązek, ale jako ratunek. To twoja ucieczka przed przeciętnością. To twoja droga, by nie stać się zardzewiałym ostrzem. To, co wydaje ci się teraz górą nie do przejścia, jest w rzeczywistości drabiną. Każdy mały krok, każde napisane słowo, każda wykonana czynność oddala cię od tej smutnej wizji przyszłości, której się boisz. Więc gdy następnym razem poczujesz opór, przypomnij sobie, moim wrogiem nie jest ta praca. Moim wrogiem jest bezruch. I z tą myślą zrób chociaż jeden, najmniejszy ruch. Dotarliśmy teraz do serca nauki. Rozumiesz już swój lęk. Rozumiesz dwa nurty rzeki w twoim wnętrzu. Ale samo zrozumienie to za mało. Wojownik nie wygrywa bitwy, jedynie wiedząc, jak trzymać miecz. Wygrywa, ponieważ ma strategię. Musashi nie był tylko mistrzem siły. Był mistrzem podstępu i taktyki. Wiedział, że ludzki umysł, nawet jego własny, jest z natury niesforny, jak dziki koń. Nie próbował go łamać siłą woli. Zamiast tego budował wokół siebie struktury, które sprawiały, że zwycięstwo stawało się nieuniknione. Oto jak możesz zastosować jego metody w swojej codziennej walce. Pierwsza zasada. Jeden cięcie na raz. Spójrz na swoją listę zadań. Czy czujesz ten ciężar? To dlatego, że twój umysł próbuje walczyć z całą armią jednocześnie. Widzisz setki kroków, tysiące problemów. To paraliżuje. Musashi, stając naprzeciw wielu przeciwników, nigdy nie walczył z tłumem. W swojej głowie zamieniał wielką bitwę w serię pojedynków. Skupiał się tylko na tym jednym wrogu, który stał najbliżej. Reszta świata przestawała dla niego istnieć. Zrób to samo.
Nie myśl o całym projekcie, nie myśl o finale. Wybierz jedną, małą rzecz. Tylko jedną. Twój umysł nie potrafi utrzymać głębokiego skupienia na wielu celach. Daj mu jedno zadanie. Powiedz sobie, przez następną godzinę istnieje tylko ja i ta jedna strona tekstu. Wszystko inne to mgła. Druga zasada. Pułapka perfekcji. Jest w tobie cichy głos, który szepcze: nie zaczynaj jeszcze, nie jesteś gotowy, warunki nie są idealne. To głos perfekcjonizmu. Wielu uważa go za cnotę, ale Musashi uznałby go za słabość. Czekanie na idealny moment to tchórzostwo przebrane za mądrość. Musashi walczył w błocie, walczył w deszczu, walczył pod słońce. Gdyby czekał na idealny dzień, zginąłby. Rozumiał, że w walce nie chodzi o piękno ruchu, ale o jego skuteczność. Ty również wpadasz w tę pułapkę. Myślisz, że musisz napisać coś wspaniałego od pierwszego zdania, że musisz ćwiczyć idealnie od pierwszej minuty. To błąd. Pozwól sobie na bycie niezdarnym. Zastosuj zasadę brudnego szlaku. Umów się ze sobą, że przez pierwsze minuty będziesz pracować źle. Napisz słabe zdania. Zrób krzywy rysunek. Wykonaj nieporadny ruch. Celem nie jest jakość, celem jest przerwanie ciszy. Gdy miecz jest już w ruchu, znacznie łatwiej nim kierować. Najtrudniej jest wyciągnąć go z pochwy. Zaakceptuj niedoskonałość, a odzyskasz wolność działania. Trzecia zasada. Kształtowanie terenu. Zanim Musashi dobył miecza, zawsze najpierw oceniał teren. Ustawiał się tak, by słońce świeciło w oczy przeciwnika, a nie jemu. Wiedział, że otoczenie może być potężniejszym sojusznikiem niż stal. Spójrz teraz na miejsce, w którym przebywasz. Czy twoje otoczenie pomaga ci w skupieniu, czy walczy przeciwko tobie? Jesteś człowiekiem, a twoja wola ma granice. Jeśli wokół ciebie leżą przedmioty, które cię rozpraszają, te małe, świecące bramy do innych światów, te hałasy, ten bałagan, to przegrywasz walkę, zanim ją zaczniesz. Nie jesteś silniejszy niż twoje środowisko. Bądź jak strateg. Oczyść pole bitwy. Usuń z zasięgu wzroku wszystko, co nie służy twojemu celowi. Stwórz pustkę. W pustce umysł naturalnie szuka zajęcia i wtedy praca staje się ulgą, a nie karą. Uczyń to, co chcesz zrobić, najłatwiejszą rzeczą do wykonania, a ucieczkę najtrudniejszą. Czwarta zasada. Rozbijanie skały.
Często nie zaczynasz, bo jesteś zagubiony. Zadanie wydaje się być wielką, litą skałą bez szczelin. Nie wiesz, gdzie uderzyć. Musashi uczył, że nie ma rzeczy wielkich, są tylko zbiory rzeczy małych. Nie możesz przenieść góry, ale możesz podnieść kamień. Nie wpisuj na swoją listę hasła napisać książkę czy zbudować dom. To przeraża twojego wewnętrznego strażnika. Zamiast tego rozbij to na pył. Niech twoim zadaniem będzie otworzyć notatnik, napisać tytuł, poszukać deski. Gdy zadanie jest tak małe, że wydaje się śmieszne, twój lęk znika. A gdy wykonasz ten pierwszy, mały krok, dzieje się magia. Twój umysł, który nienawidzi niedokończonych spraw, zacznie ciągnąć cię do kolejnego kroku. Poczujesz pęd. To jest sekret Musashiego. Wielkie zwycięstwa buduje się z tysięcy niedostrzegalnych ruchów. Zastosuj te zasady teraz, nie jutro, teraz. Wybierz jedną rzecz. Zaakceptuj, że zrobisz ją niedoskonale. Oczyść stół, rozbij zadanie na okruch i po prostu zacznij. Poczujesz, jak ciężar spada, a w jego miejsce pojawia się cicha, stabilna siła. To siła twojego własnego ducha, który wreszcie odzyskał kontrolę. Dotarliśmy do kresu naszej wspólnej rozmowy, choć w rzeczywistości jest to dopiero początek twojej prawdziwej podróży. Wszystko, o czym mówiliśmy, lęk, dwa nurty rzeki, strategia pustego umysłu, to tylko narzędzia. Leżą one teraz przed tobą, niczym miecze rozłożone na matach w dojo. Są ostre, lśniące i gotowe do użycia. Ale pamiętaj, najdoskonalszy miecz jest bezużyteczny, jeśli dłoń, która go chwyta, jest niepewna, a serce, które nią kieruje, nie ma w sobie wiary. W ostatecznym rozrachunku pokonanie nawyku odwlekania nie polega na sztuczkach, technikach, zarządzania czasem czy kolorowych kalendarzach. To wszystko jest tylko dekoracją. Prawdziwa walka toczy się o twoją tożsamość. O to, kim decydujesz się być w ciszy swojego pokoju, gdy nikt nie patrzy. Musashi pod koniec swojego życia, spisując swoje przemyślenia w Księdze Pięciu Kręgów, nie pisał o gniewie czy ambicji. Pisał o pustce i o drodze. Zrozumiał, że wojownik nie rodzi się na polu bitwy. Wojownik rodzi się w decyzji podejmowanej każdego poranka, decyzji o wstaniu, o ćwiczeniu, o byciu wiernym sobie. Przez lata powtarzałeś sobie historię o kimś, kto nie potrafi, o kimś, kto zacznie od jutra. Ta historia stała się twoją klatką. Dziś proszę cię, abyś otworzył drzwi tej klatki. Nie musisz być samurajem z legendy. Musisz po prostu być człowiekiem, który dotrzymuje słowa danego samemu sobie.
Pomyśl o tym. Kiedy obiecujesz przyjacielowi pomoc, robisz to, by nie stracić honoru w jego oczach. Dlaczego więc tak łatwo łamiesz słowo dane sobie? Czy twój własny szacunek jest wart mniej niż opinia innych? Musashi uczyłby cię, że twoje słowo jest święte. Jeśli zapisujesz zadanie na kartce, to nie jest tylko notatka, to kontrakt. To pakt krwi zawarty między tobą obecnym a tobą przyszłym. Kiedy wykonujesz to zadanie, nawet jeśli jest trudne, nawet jeśli robisz je nieudolnie, budujesz w sobie potężną siłę. Budujesz zaufanie do samego siebie. Zaczniesz zauważać zmianę. Kiedy przestajesz uciekać przed dyskomfortem, a zaczynasz wchodzić w niego z podniesioną głową, przestajesz być ofiarą własnych nastrojów. Stajesz się ich panem. Prokrastynacja przestaje być nawykiem, a staje się jedynie odległym wspomnieniem, echem dawnego ja, które już nie istnieje. Nie oczekuj, że od jutra staniesz się idealny. Musashi przegrywał pojedynki, zanim stał się niezwyciężony. Ty też będziesz upadać. Nadejdą dni, gdy stary lęk powróci, gdy leniwy nurt rzeki spróbuje cię porwać. To nie szkodzi. Droga nie jest linią prostą. Droga to ciągły powrót. Kiedy upadniesz, nie biczuj się. Nie trać czasu na poczucie winy. Po prostu wstań, otrzep kurz, chwyć swój cel i zrób jeden mały krok. Właśnie w tym powrocie, w tym cichym akcie podniesienia się, leży cała godność człowieka. Chcę, żebyś teraz wziął głęboki oddech. Poczuj, jak powietrze wypełnia twoje płuca, przynosząc nową energię. Pamiętaj, czas nie czeka. Twoje życie nie jest próbą generalną, to jest premiera. Każda godzina, którą marnujesz na lęk, jest godziną, której nikt ci nie zwróci. Ale każda godzina, którą poświęcasz na tworzenie, na działanie, na bycie obecnym, staje się kamieniem węgielnym twojej legendy. Niech twoje życie stanie się dziełem sztuki, rzeźbionym nie dłutem, lecz twoimi czynami. Jeśli czujesz, że te słowa rezonują z twoim duchem, jeśli odnajdujesz w tej filozofii spokój i siłę, której szukałeś, zapraszam cię, byś pozostał na tej ścieżce razem z nami. To miejsce, ten kanał, to nie tylko zbiór filmów, to cyfrowe dojo dla tych, którzy szukają głębi w płytkim świecie. Jeśli chcesz otrzymywać kolejne lekcje i kontynuować trening umysłu, zasubskrybuj ten kanał. Niech będzie to twój pierwszy akt woli, symbol twojego zaangażowania. Jeśli ta rozmowa przyniosła ci wartość, zostaw po sobie ślad w postaci łapki w górę.
To prosty gest, ale dla nas jest sygnałem, że jesteś tu obecny i czuwasz. A jeśli czujesz, że ta wiedza jest dla ciebie czymś więcej i pragniesz wesprzeć misję dzielenia się spokojem i mądrością, rozważ dołączenie do grona wspierających kanał. Nie jest to obowiązek, lecz honorowy wybór dla tych, którzy chcą pomóc nam budować to sanktuarium. Teraz nadszedł czas. Ekran zgaśnie, a ty zostaniesz sam ze swoimi myślami i swoim zadaniem. Nie bój się tej ciszy. Ona jest twoim przyjacielem. Idź, bądź obecny. Krocz z honorem. Twoja droga właśnie się zaczyna.